Jesteś sam i najwyższego Boga dar. Tyś nam namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnieniem dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie ze mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Marek,
Biorę Ciebie,
biorę Ciebie, Jolanto, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Jolanta, biorę Ciebie, Marku, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.
Żono, przyjmij tę obrączkę
Miłości wierności.
jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę
Przyjmij tę znak mojej miłości i wierności.
jako znak mojej miłości i wierności
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Teraz jest moment, kiedy Jola i Marek stali się mężem i żoną sakramentalnie. Chciałbym, żebyśmy pogratulowali brawami, ale musimy to duże telefony, bo jak będziemy klaskać. Pogratulujmy im brawami.